Zima nie musi oznaczać siedzenia w domu. To świetny czas, by odkrywać świat. W tym odcinku porozmawiamy o nowościach podróżniczych, które czekają na turystów. Sprawdzimy najświeższe połączenia z Gdańska, porozmawiamy o tym, co zmienia się w obsłudze lotnisk i dlaczego warto śledzić nowe przepisy, zanim spakujesz walizkę. Dowiesz się też, jak uproszczenia w podróżowaniu po Europie mogą sprawić, że planowanie wyjazdu będzie prostsze niż kiedykolwiek. Marta Rybacka-Odolińska, zapraszam do wysłuchania rozmowy z cyklu Świat na horyzoncie. Moim gościem jest Dominika Czechowska, ekspert w obszarze turystyki, pełnomocnik dziekana Wydziału Biznesu do spraw relacji z otoczeniem społeczno-gospodarczym i wykładowca na Uniwersytecie W S B Merito w Gdańsku. Dzień dobry, Dominiko.
Dzień dobry, Marto, dzień dobry Państwu.
Zima coraz bliżej, więc zaczynamy rozglądać się za kierunkami, które pozwolą złapać trochę słońca albo zaszyć się w górach. Ostatnio pojawiło się kilka nowych tras z Gdańska, które mogą skusić miłośników krótkich city breaków i egzotycznych przygód. Dominiko, powiedz proszę, które z nich twoim zdaniem najbardziej zasługują na uwagę tej zimy?
Stambuł od połowy stycznia. Kierunek, który daje nam też bardzo dużo możliwości w połączeniu no, z przesiadkami, ale no też z samym zwiedzaniem tego pięknego miasta. Jeżeli rozmawiamy o zimie, to oczywiście góry. Poprad to jest po raz pierwszy od bardzo, <laughs> bardzo wielu lat kierunek, który nam pozwala polecieć w góry trochę bliżej, ale bardzo też polecam, uważam, rekordowe połączenie Gdańsk, włoskie góry. To jest lot przez Wenecję, a następnie jedziemy tylko półtorej godziny do Cortiny d'Ampezzo. Cortina d'Ampezzo jest takim ośrodkiem, który no, za chwilę będzie bardzo znany, tak, no bo odbędzie się tam olimpiada zimowa, ale zanim się odbędzie, możemy zdążyć ją odwiedzić. Ja wybieram się pod koniec grudnia wraz z rodziną, ale jest to taki ośrodek, który nie jest przepełniony, dedykowany właśnie dla rodzin. Oczywiście do Mediolanu też są loty, też pozwalają nam na spędzenie czasu narciarskiego w górach. I co tylko tutaj nadmieniam, uwaga na ograniczenia sprzedaży skipasów. Z uwagi na ogromne obłożenie Dolomitów mogą być takie sytuacje, że tak zwane skipasy dzienne nie będą sprzedawane, czyli my jednak z góry powinniśmy zarezerwować skipasy pobytowe, tygodniowe. I tutaj taka dygresja trochę. Proszę zobaczyć, co robią Osoby odpowiedzialne za organizację turystyki w miejscach bardzo obłożonych overturizmem. Zastanawiającej pod znakiem zapytania, czy u nas również władze Tatrzańskiego Parku Narodowego nie powinny zastanowić się nad ograniczeniem dostępności niektórych szlaków turystycznych, co jest no, odpowiedzialne społecznie z uwagi na zagrożenie zbyt dużym obłożeniem niektórych miejsc turystycznych. Proszę Państwa, co jeszcze zimą z Gdańska i oczywiście nowego, i oczywiście już musiałam polecieć, Budapeszt, trzy cztery dni, świetne miasto do, do zwiedzenia, odwiedzenia, pochodzenia, możliwość też przepłynięcia Dunajem, Nicea, Ateny. Ateny to też promy, czyli połączenia z wyspami. Cały czas polecam, chociaż jest to połączenie, które już w tamtym roku było, to Teneryfa i Madera. A Madera słynny pokaz sztucznych ogni w czasie, no, taki kaskadowy z, z morza w czasie Sylwestra. Co jeszcze? Zakopane siedem godzin pociągiem, Sycylia i Madryt. No, Sycylia proponuje dziesięć dni, proponuje tutaj wynająć samochód i objechać całą Sycylię dookoła, dlatego że to jest dosyć duża wyspa i będzie nam trudno zwiedzić ją w całości, jeżeli nie wynajmiemy samochodu. Chyba że na Sycylię chcemy się wybrać tylko dlatego, żeby zobaczyć aurę i hotel, w którym był nagrywany Biały Lotos.
Dużo powiedziałaś nam, Dominiko, o różnych połączeniach lotniczych z Gdańska, tych, które już funkcjonują i tych, które przed nami. A skoro właśnie o lataniu mówimy, to warto wiedzieć, że w tym sezonie sporo zmieniło się w obsłudze lotniskowej. I jedną z takich nowości jest obowiązkowa aplikacja Ryanair, bez której nie odprawimy się już tradycyjnie przy stanowisku, no i też papierowe karty pokładowe nie będą mieć takiego zastosowania. Co właściwie oznacza ta zmiana dla podróżnych i jak się do niej przygotować?
Ojej, zapomniałam o Wilnie i Tallinie, ale odpowiadając na twoje pytanie, tak. Najprawdopodobniej już w listopadzie wejdą bezwzględne wymogi po stronie y, przewoźnika, że będziemy musieli mieć przy sobie aplikację. Aczkolwiek zmiany w zakresie obsługi pasażerów odczułam już empirycznie, wracając na początku lipca z wnuczką właśnie z Rzymu, gdzie widać było bardzo rygorystyczne podejście i takie ograniczające czasowo podejście Ryanaira do odprawy osób, które nie posiadały tej aplikacji. Ja niestety nie posiadałam tej aplikacji i proszę Państwa, dwie i pół godziny czekałam na odprawę bagażu nadawanego.
Zawsze podróżuję z bagażem podręcznym, jak tylko mogę, no ale tutaj byłam sama z wnuczką, więc nie miałam trochę innej możliwości. No i o mały włos bym nie odleciała. Automatyzacja i cyfryzacja to są dwa nowe słowa, które też odnoszą się do tego, w jaki sposób będziemy obsługiwani na lotniskach.
Warto też zwrócić uwagę na zmiany w zasadach dotyczących bagażu podręcznego, bo w minionych miesiącach głośno było o restrykcyjnych kontrolach na lotnisku. Część linii zmieniła też w ostatnim czasie swoją politykę odnośnie wymiarów bagażu podręcznego. Dodatkowo pojawiły się informacje o planowanym przez Unię Europejską ujednoliceniu przepisów w tym zakresie. Powiedz, Dominiko, jak aktualnie wygląda ta sytuacja?
To była gehenna, szanowni państwo, to co działo się na lotniskach, dlatego że y, bardzo y, nieciekawie podeszły linie lotnicze do, do pasażerów. Moim zdaniem powinien być wprowadzony taki moment przejściowy, czyli takiej czerwonej kartki, jeżeli masz taki bagaż, to następnym razem zapłacisz, a tutaj nagle zaczęły się dziać wręcz dantejskie sceny, afery. No nie możemy tak podchodzić do naszych <laughs> klientów. I tutaj, jeżeli chodzi o bagaż podręczny, ucichła sprawa planowanego ujednolicenia. Aktualnie analizując siedem najbardziej popularnych linii lotniczych, odpowiem Państwu, że każda ma inny wymiar bagażu podręcznego. Czyli nie istnieje coś takiego, co jest popularne w mediach i na różnych insta, jak definicja bagażu podręcznego. Musicie dokładnie, szanowni Państwo, sprawdzić na bilecie, jakie macie informacje i co możecie rzeczywiście zabrać ze sobą co do centymetra. Nawet to co do pół centymetra, dlatego że na lotniskach są już laserowe automaty do mierzenia tego bagażu. Niestety nie uspokoił się też overbooking. Cały czas są tego typu sytuacje. Przypominam informacje, które udzieliłam Państwu w ostatnim podcaście. Jedyne, co uzupełnię, to też nie czekajcie do ostatniej chwili, żeby wejść na pokład samolotu, bo niektóre osoby tam siedzą, czekają, a często te, które nie odlatują, to są te właśnie ostatnie z kolejki, no chyba że mamy wykupiony priorytet, no to nie.
Mamy też zmiany w zasadach bezpieczeństwa i odpraw. Od tego roku na wielu lotniskach zniesiono limit dotyczący płynów w bagażu podręcznym. Możemy teraz więc spakować kosmetyki w normalnych opakowaniach, bez konieczności przelewania wszystkiego do butelek stu mililitrowych. Czy to zmiana, która faktycznie przyspieszy kontrolę bezpieczeństwa? Jak uważasz, Dominiko?
Absolutnie przyspieszy, a przede wszystkim pozwoli nam wnieść wodę na lotnisko i skończą się kosmiczne ceny za butelkę wody, nie wiem, tam dziesięć piętnaście złotych.
Ale przede wszystkim nie będziemy musieli wypakowywać naszych kosmetyków z bagażu podręcznego. Tylko uwaga, to jeszcze nie ten moment. Jest to kwestia związana z dostosowaniem się lotnisk do ważnej inwestycji, jakim jest zakup specjalistycznych skanerów, które umożliwiają skanowanie bagażu. Więc jeszcze nie stosujmy tutaj tego <laughs> rozwiązania, bądźmy przygotowani na posiadanie i konieczność wyciągnięcia kosmetyków na pewno na lotnisku w Gdańsku do wiosny, aczkolwiek proszę jeszcze wiosną, albo ja w podcaście Państwa poinformuję o tym, czy już lotnisko w Gdańsku jest gotowe na taką formułę odlotu, ale co ciekawe, na niektórych lotniskach już dwa lata temu y, taka możliwość była. Ja się zastanawiałam, dlaczego nas poganiają, pokazują dłonią, że nic nie mamy wyciągać. I się okazało, że już wprowadzono wtedy, tak jak dobrze pamiętam, to było na lotnisku w Mediolanie, właśnie skanery, nowoczesne skanery, które pozwalały na to, żeby nie było konieczności wyciągania tych butelek.
Ciekawostką, o której mówi się ostatnio sporo, jest decyzja Włoch o zniesieniu obowiązku okazywania dowodu lub paszportu przy podróżach w strefie Schengen. Ma to skrócić kolejki i usprawnić ruch na lotniskach. Czy to oznacza, Dominiko, że za jakiś czas podobne rozwiązania mogą się pojawić też w innych krajach?
Dziękuję Ci za to pytanie, bo jest dla mnie ta informacja aż o tyle przerażająca, że nie każdy z nas może doczytać się szczegółów i definicja słowa okazywania. Co to znaczy? To znaczy, że my, szanowni Państwo, ten dowód i paszport musimy lub paszport musimy przy sobie mieć. My go nie musimy okazać w momencie boardingu, ale w każdej chwili możemy być poproszeni na, na, na taką okoliczność. Yy, tak, oznacza to, że prawdopodobnie inne kraje też wprowadzą takie usprawnienie, bo to jest bardzo y, duże usprawnienie konieczności pokazywania kolejnego dokumentu, czyli przyspieszamy, znowu automatyzacja, cyfryzacja, czyli przyspieszamy wejście na pokład tylko skanując sam bilet, a niekoniecznie weryfikowanie naszej tożsamości właśnie przez y, obsługę naziemną.
Dziękuję Ci, Dominiko, za tę informację i bardzo dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę. Moim gościem była Dominika Czechowska, ekspert w obszarze turystyki, wykładowca na Uniwersytecie W S B Merito w Gdańsku.
Dziękuję Państwu i życzę udanej zimowej aury.